Zezwala się na wygłoszenie. Numer cenzora Z8.
Dzisiaj rozpoczyna się trzydniowy alert harcerski przebiegający pod hasłem Godni patriotycznych tradycji, rośniemy na przyszłości miarę. Harcerze z województwa włocławskiego zaciągną uroczyste warty w miejscach pamięci narodowej, a 107 drużyn opiekujących się nimi zobowiązało się założyć kroniki, w których opisane zostaną wydarzenia upamiętniające te miejsca.
Archiwum.radiopik.pl. Pierwsze w Polsce radiowe archiwum online.
Zdzisław Kunstmann, urodzony w 1909 roku w Rakszawie, to jest dzisiejsze województwo podkarpackie, powiat łańcucki. Był spikerem przedwojennego radia Lwów. 1 marca 1936 roku, jak donosiła ówczesna Gazeta Lwowska, został przeniesiony na stanowisko spikera do rozgłośni warszawskiej. W czasie wojny był żołnierzem Armii Krajowej, pseudonim Grottger. W kwietniu 1945 roku przyjechał do Bydgoszczy i zatrudnił się w rozgłośni pomorskiej Polskiego Radia. Tu m.in. reżyserował słuchowiska pod pseudonimem Jan Wojakiewicz.
Radio w terenie.
Król Władysław Jagiełło zadowolony był z wykonanego przez Arnolda zadania. Chciałbym ciebie czymś nagrodzić. Masz jakieś życzenie? Owszem, odpowiedział rycerz. Oddaj mi, królu, wieś Mrocze na własność, nadaj jej prawa miejskie. Oczywiście uczynię to chętnie, ale przecież każde miasto musi mieć swój herb. Wiem, odpowiedział Arnold, i wiem, co będzie w herbie mojego miasta.
Więcej na archiwum.radiopik.pl.
Ja mam jakąś taką pamięć plastyczną, że umiem tak przenieść człowieka, którego często oglądam. No i dlatego u mnie jest dużo starych ludzi, bo przy takiej starej twarzy to ja się trochę napracuję, lubię tak wszystkie wydobyć rysy jakieś. O tutaj w Kcyni był przed wojną, jak było bezrobocie, to babcie chodziły do lasu po chrust, po drewno. Niektóre miały bardzo duże snopy, te starsze mniejsze, tyle ile poradziły i zawsze jak na Anioł Pański dzwonili o 12, to one musiały już być z powrotem z lasu.
To jest jedna z tych babulinek właśnie.
To jest jedna z tych babulinek, tak.
Przybywam z nieba, mówi kobieta. Z nieba? I co chcesz tu robić, pani? Na to postać prosi dzieci, aby każdego 13 dnia nadchodzącego miesiąca przychodziły ponownie w to miejsce. W październiku powiem wam, kim jestem i czego od was oczekuję.
Archiwum.radiopik.pl. Pierwsze w Polsce radiowe archiwum online.